Pokazuję Wam w Minecraft Star 1.4.2 jak zrobić bardzo proste rzeczy z kamienia. Idziemy prosto. Znalazłem odpowiednie miejsce. Kopiemy w dół, aż znajdziemy kamień. Mamy już kamień, to staramy się go wykopać przynajmniej 6 bryłek. Ja już tu mam 8, a więc mogę spokojnie sobie iść. Być. Zaplątałem się. Żeby stąd się wyplątać, trzeba na ziemię podskakiwać i zakopywać powoli pod samym tunelem. Już mam 8 bryłek bruku, a więc możemy przystąpić do tworzenia. Postawiamy stół. Mam już aktualnie dwa patyki i możemy z tego utworzyć na przykład kilof brukowy, sikierę lub motykę. Różne ciekawe rzeczy kryją się w bruku i w patykach i można też zrobić z tego miecz. Prosty brukowy miecz. Dziękuję, to na wszystko w tym odcinku Minecraft Star i pozdrawiam.
Zapraszamy do kolejnych odcinków Minecrafta i różnych śmiesznych, i fajnych bardzo odcinków. Zapraszamy, Kacper i Mateusz.